Już pafuje do dżungli drużyny przeciwnej, a tutaj na midzie widzimy, będzie zabójstwo? Tak, ale to Ivern został ofiarą. Widzimy, że tutaj kolejny gank. Jednak kto jest gankowany? Bo wydaje mi się, że to nie Ivern gankuje. Jednak tutaj mamy większą akcję. Mamy też flankę od Karmy, która jednak zdąży ruszyć przed Rakanem. I teraz już mamy kompletną dominację Kalisty, która robi triple killa. Tak. Mamy engage z drużyny niebieskiej, jednak jest on nie do końca skoordynowany, ponieważ jedna osoba weszła dopiero wtedy, kiedy poprzednia zginęła. I tutaj mamy znowu Kalista Show, czyżby było więcej zabójstw? Znaczy, niestety lub na szczęście, w zależności której drużynie kibicujecie. Tutaj widzimy, że bardzo mocno są obijani przez te Lux gracze drużyny niebieskiej, ale teraz próbują zre-engage'ować, ponieważ enemies overextendowali i mają niskie health bary. Trochę dziwnie mi się mówi, ponieważ zapominam, jak to się po polsku nazywa i mówię po angielsku.
No właśnie się zaśmiałam aż tak po cichu. Ale nie, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Nie. Myślę, że powinno się to obejść bez żadnego steala, chociaż tutaj widzę, że Ivern ze smite'em ucieka i Thresh został zgładzony. W międzyczasie jednak tutaj na flankę wchodzą dwie osoby, które również zostały zabite, ale mamy steala! Nie takiego, którego się spodziewaliśmy od początku, ponieważ to Ivern ukradł Drake'a drużynie czerwonej po tym, jak niebiescy go odpuścili po prostu. Tak naprawdę Baron jest tylko kwestią czasu. Tutaj widzimy, że Thresh próbował zgrabować Kalistę, musiał odfleszować, za to został spaniszowany. Ale Kalista re-engage'uje, wrzuca swojego supporta w wir walki i mamy pierwsze zabójstwo. Bez problemu Kalista zgarnia triple killa. Czyżby tutaj szła po pentę? Jednak nie.
<laughs>
I czy Herald będzie tańczył? Wydaje mi się, że jest zbyt dużo zdrowia na wieży, aby to się stało i tak właśnie się wydarzyło. Mamy dobrego graba i mamy shutdowna Thresh, który jest w stanie prawdopodobnie zabić każdego. Tutaj oj, Rakan nie trafił z W Kalisty, jednak udało się zbić ją do bardzo małych punktów zdrowia i drużyna czerwona zostaje za to spunishowana. Nie powinni wchodzić do dżungli bez wizji. Mamy triple killa dla Rakana. Żeby to była quadra. Mamy quadrę w naszym meczu, proszę państwa.
Wow.
I przewaga golda stopniała już tylko w cudzysłowie do 5000. Widzimy, że drużyna niebieska skrzętnie czyści wizję i znowu engage'uje. Widzi enemies out of position. Jednak tutaj Kalista znowu zostaje obita do strasznego low HP i zostaje też zabita. Jednak drużyna czerwona obraca to na swoją korzyść. Dwa szybkie zabójstwa i już kolejny kill na koncie Nami. Myślę, że jest to koniec tego meczu, ponieważ Serafin również upada. Super Minion jest w bazie. I tak się kończy pierwsze w historii Nemesis Draft organizowany przez opiekunów Runeterry.
Jej, GG.
To będzie bodajże tak. Tutaj mamy już pierwszy engage razem z Flashem. Inżynier Paweł niestety umiera. Mamy First Blood na konto Sony. Tutaj widzimy, że Draven podchodzi pod wieżę przeciwnika. Użył również Ignite'a, ale sam został obity i mamy Flash Q od Sony i mamy drugie zabójstwo na Dravenie. Jednak we wcześnej fazie gry tutaj widzimy, że szósty poziom został wbity jako pierwszy i Sona zdobyła swoje trzecie zabójstwo, zostaje seryjnym zabójcą. Już są około 750 złota do tyłu. A to zaraz może się zmienić, ponieważ
Mam wrażenie, że okej.
tak właśnie się zmieniło. Draven flashuje, jednak nie docenił obrażeń Sony, która ma już 5-0 i 500 złota Na końcu serii. Użycie błysku przez gracza z drużyny czerwonej, dokładnie Jinxa. Tutaj widzimy, że będzie prawdopodobnie tak, double kill, nieudane nurkowanie i mamy dwa trupy w drużynie czerwonej. I a propos złota, gra jest właśnie w tym momencie wyrównana. Pomimo przewagi zabójstw, drużyna niebieska straciła swoją przewagę w złocie. Ale tutaj Sona próbuje to naprawić.
O!
Kolejny flash w wykonaniu tego zawodnika, kolejne zabójstwo i prawdopodobnie weźmie kolejny pancerz z wieży. Pomimo tego, że Sona ma 6 zabójstw, jednak to Jinx prowadzi w klasyfikacji złota. A na topie mamy kolejne zabójstwo. Shutdown dla Rakana. Zeri była bez szans. Gra 1 na 2. Tymczasem na midzie mamy nietrafiony hook od Thresha, ale za to trafioną Erkę. Nilas jest tak naprawdę z mniej niż 10 HP. Myślę, że tutaj mogło być blisko zera. Powiedziałbym, że 5 punktów zdrowia. Zobaczmy, bo tutaj na midzie jest strasznie zacięta walka. Sona ma flesza. Czy uda jej się zdobyć kolejne zabójstwo w ten sam sposób? Ma już cooldown, tak! Flash, Q. Mamy killa. Mogli obić swoich walczących wręcz przeciwników głównie, ale tutaj mamy odwrócenie z drużyny niebieskiej i kolejna dobra R-ka Sony i mamy shutdowna na jej konto. Z jednej strony 5-1-4 Jinx, z drugiej 9-3-2 Sona. Myślę, że to będzie kluczowy pojedynek tych dwóch graczy, aby przekonać się, kto wyjdzie zwycięsko w tym meczu. Nie do końca wiemy, jak wyglądała sytuacja na topie, ile minionów była w stanie zebrać, podczas gdy przeciwnicy ją puszowali. Założyłem, że nie była to spora ilość, a tutaj nawet skok, rolki i grindowanie po ścianie nie pomoże naszej elektrycznej dziewczynie, ponieważ muzyka Sony zawsze ją dosięgnie, nawet za tak grubą ścianą. Możliwego do użycia, podczas gdy Sona jest w stanie używać E, ale teraz dobry przerzut. Jednak Braum ratuje sytuację, nadstawia karku dla Sony, ale teraz mamy kolejny przerzut i mamy zabójstwo.
No, nawet trzy szybkie zabójstwa na koncie drużyny czerwonej. Szukają kolejnych killi i będzie to as w wykonaniu drużyny czerwonej. Widzimy, że Draven tutaj sobie chilluje z double buffem i biegnie na mida. A w tym czasie widzimy, że drużyna czerwona podejmuje próbę zgładzenia Barona Nashora. Braum podszedł za blisko i zostanie za to ukarany. To samo dzieje się z Renatą. Niestety przejęcie zakładników nie pomogło w wygraniu tej walki. I mamy jeszcze kolejne zabójstwa i wydaje mi się, że powoli zbliżamy się do końca tej rozgrywki, ponieważ został Thresh. Za parę sekund odrodzi się Braum. Jednakże Jinx myślę, że będzie w stanie skończyć, zanim Braum dobiegnie. Nawet już nie podejmuje próby. Wiedzą, że to jest koniec. Drugi mecz zakończony zwycięstwem drużyny czerwonej. Szybkie ogłoszenie, ponieważ dziękujemy Wam bardzo za udział w wydarzeniu, za oglądanie. Z tego, co widzimy, już nikt się nie zgłaszał, także dwie emocjonujące gry zostały rozegrane przez członków naszej pięknej społeczności.
Było cudownie, docencie Samiego za jego wspaniały komentarz.
Okej.
Okej.
Niech tak będzie. Także dziękujemy jeszcze raz i widzimy się na kolejnych wydarzeniach w przyszłości. Zostańcie z nami.